No, mōmy godzina 19:10. Księżyc świeci już. Słońce, ale księżyc tyż. Nie wiem, czy go będzie widać skubańca tam u góry. Gdzieś tam świeci tyn księżyc. Jakieś ptaszyska nade mną fruwają, sępy jakieś. No jedziemy sobie spokojnie, tak jak powinno być, 50 na godzina. Za dupą 20 centymetrów już mi siedzi jakiś głąb. Zastanawiam się właśnie, czy hamować, czy nie. Chętnie bym zahamował, żeby mi wpierdzielił do tego. Od razu bym go skasował, chama. Ale widać, że pojechał gdzie indziej. To dobrze dla niego. Jest pięknie, po prostu jest pięknie. Świat stał się taki wolny, taki, kurde, taki... No nic nie trzeba, nic nie trzeba się spieszyć do sklepu, bo sklep i tak jest zamknięty. Nic nie trzeba, kurczę, robić, bo firmy i tak pozamykały. To jest naprawdę tak, jak powinno być. Jest luz i spokój. Niektórym jeszcze się to nie włączyło to porządnie, tak jak powinno być. Oni jeszcze na ciśnieniu tutaj. Bardzo, bardzo na ciśnieniu chodzą. Aż się wstydzę po prostu za nich. No ale trudno. Wczoraj my, kurczę, troszkę popili z tego, z kumplami i ten jeden, on z nich na autobusach jeździ, nie? I mi gŏdŏ, że oni muszą jeździć, obojętnie, to są puste, nie puste. To się nawet nazywa Warszawski Dom, to. Dopiero jest ten mrówkowiec taki. A tam dużo cwaniaków warszawskich mieszkało zawsze. Dlatego nazwali to Warszawski Dom. Teraz to tam mieszkŏ mieszanina, kurwa. Bo no nie widzę tych świateł, czy to jest zielone, czy to jest czerwone, czy jakie to jest. Nie, nie widać tego. Zwyczajnie tego nie widzę. Jak słońce pali. W Holandii to jest bardzo dobrze rozwiązane, bo w Holandii jest taka otoczka czarna. W Holandii bardzo dobrze widać te Tą sygnalizację świetlną. Krzipi mi chyba jedyn hamulec. My sie teraz przemieszczōmy przez, to wszystko jest Leverkusen, nie? To, co jadymy tutaj. <clears throat> Nastympnōm dzielnicōm jest, to jest teraz dzielnica Alkenrath, tam gdzie bydymy skręcać na lewo. I patrz, jak tyn mŏ fajnie bagażnik wyklepany. <laughs> Takie nowoczesne kształty sobie zapodoł. I tyn. No i tak to jest. I tu na tym Alkenracie ôni na to gŏdajōm, tu jest polski kościół. Znaczy, tam jest jakiś niby ksiōndz, co jakieś polskie msze odprawiŏ po polsku. Coś tutaj jest w tym rodzaju rzeźbione, robione. Patrzã, czy Grillmeister mŏ ôtwarte. Ja. Czyli trzeba coś zjeść. Jakŏś rybka. Jakŏś rybka dobrŏ se zjymy. A czymu by niy? No, doczekałem się.
Czegoś do jedzenia. Musimy zobaczyć, kurde, gdzie by to szło w spokoju zjeść. Najlepiej, żeby się oddzielić kompletnie od barachła, żeby mi, kurde, nikt nie patrzył do żarcia, jak jem. Zobaczymy tu. Tu nikogo nie ma. Tu też nikogo nie ma. A ptaszki śpiewają fajnie, elegancko ptaszki śpiewają. I już tam zaś ktoś, kurde, jedzie na rowerze. No szlak mnie zaraz trafi. Na co mi ktoś potrzebny? I kurde, patrzył, jak jem. Ja się chcę do tego lasu tu wywalić, ale chciałbym się siednąć na jakiejś bogatej ławeczce, której tu naturalnie nie ma. Przede wszystkim muszę woda tu zostawić, bo mam za dużo wody w sobie. Ej, no taka, kurde, robota jest z tym wszystkim. Ten jedzie do samego końca. On myśli, że ja się, kurde, że ja mu się odsunę, albo w powietrze, kurde, tutaj startnę. Jakie to są, kurde, głąby kapuściane, to się aż w pale nie mieści. Oni człowiekowi potrafią nerwa zeżreć. O, jadymy tam, kurde, zobaczymy, muszę się tam jakoś stanąć. Kurczę. Najgorsze jest to, że oni te wszystkie parki takie zablokowali, nie? Takie, gdzie by się szło, jak człowiek usiąść przy ławeczce, jakiś stolik, jakieś coś teges. No nie, to oni, kurczę, wszystko poblokowali, to cholerstwo. W lesie jest jak pustelniki. Zaczynamy uczta. Takie śmieszne widelce mi tu dali. Z jakimś wirusem. Ciekawe, czy to jest made in China. Made in China. A tu mi dali. O kurde, papier dostałem. To bogactwo. Wziąłem sobie tak. Sałatka. Siedzę na takim belku, kurde, rozpapranym, bo nawet ławek, kurczę, tu nie ma, ale nieważne. I teraz tak. Jejku, jejku. Rybka. I takie coś jeszcze. Tylko to za długo ze mną w aucie jechało. To wszystko jest takie trochę tego. O, tak o. Zobaczcie, jako rybka, kurde. Miodzio z cytrynkōm na bogato. No. I tu jeszcze do tej drugiej części pakujemy te frytki.
Dobra. Ja to potym pozbiyrōm te wszyjske papiyrki. To niy je tak, że jestem śmieciŏrz jakiś tam. Nie śmieca nic. No. Także sałatka jest. Fryteczki sōm. Rybka jest. Z cytrynkōm. Zaraz ją, kurde, nakropimy. I bogato jest. Cytryna na pewno z Chin. Ta reszta możymy cytryny w lesie zostawić, bo to jest bio. No, dobra, ale niy patrzcie mi, jak teraz jym, bo teraz se musza w spokoju pojeść. No jak to opyndzluja wszystko, to potym dalij nagrywōmy. No, musza wōm powiedzieć, że mōm lekkiego stresa. Tam gdzieś na gōrze, na jakimś drzewie siedzi dzięcioł. I mi tu trzasko przi jedzyniu co chwila, jak młotym pneumatycznym, kurde. No, dojadōm to, kurde, sałatka. Słyszycie go? Słychać go na pewno było. Dojadōm, kurde, ta sałatka. Bardzo dobro rybka, to se wysypałem do tego. Śmieci zabierōm ze sobōm z lasu. Bo nastympne pokolenia i tak umrōm, to niy bydōm mieli uciechy z tego, to trzeba je zabrać. Bo tak sie zawsze zostawia normalnie, znōm ludzi, którzy zostawiajōm nastympnym pokoleniom śmieci, żeby sie tyż mieli z czego cieszyć. No. Tak to jest. Kurde, dobra, musza sie zabrać za jedzynie.